No to wreszcie, wreszcie rozwiązujemy zadania z geografii społeczno-ekonomicznej. Wreszcie dla Was, bo ja nie wiem, czy je bardziej lubię, ale wiem, że uczniom jest łatwiej. Dużo punktów łatwych jest tutaj do zdobycia. No to zaczynamy. Zadanie dwudzieste drugie, na to zwróćcie proszę uwagę. Geografia społeczno-ekonomiczna zaczyna się w tym arkuszu od dwudziestego drugiego zadania. No, dlatego być może ja większą wagę często przykładam do geografii społeczno-fizycznej, bo popatrzcie, ona jest więcej niż w połowie arkusza, tak? No, ale tutaj za to jest łatwiej zdobyć punkty, więc jedziemy. W tabeli przedstawiono dane dotyczące udziału Afryki w zaludnieniu świata w wybranych latach. Podaj po jednej głównej przyczynie zmian udziału ludności Afryki w zaludnieniu świata w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt, tysiąc osiemset pięćdziesiąt i tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, dwa tysiące dwadzieścia. Pierwsza rzecz, jak macie zanalizować coś z tabeli, to proszę zaznaczcie sobie w tej tabeli, co macie zanalizować, bo czasem jest w tabeli więcej danych. Nie chcę, żebyś one rozpraszały Waszą uwagę, tylko żebyście bardzo celnie trzymali się polecenia. No to tak, pierwsze co to proszę sobie zaznaczyć, czyli tak, w pierwszych kropeczkach mam analizować te daty, a w drugich kropeczkach mam analizować te daty. I teraz podkreśliłam Wam tu takie słowo. Podaj po jednej głównej przyczynie zmian, zmian udziału ludności Afryki. Nie? Ani nie liczby ludności, ani nie udziału, tylko jak ta liczba się zmieniła. Fajnie, że nam w procentach podano udział Afryki w zaludnieniu świata w tej kolumnie, ona jest dla Was najważniejsza. A teraz musicie patrzeć na zmianę, czyli zmiana jest jaka? Z trzynastu procent ludności Afryki zrobiło się sześć procent. Mam zatem duży spadek. Tak? Ja bym chciała też, żebyście dla pewności w tej odpowiedzi napisali to słowo, że mam spadek udziału ludności w Afryki i teraz muszę wymyślić przyczynę. Mam lata tysiąc siedemset, tysiąc osiemset. Cofnijcie się myślami i pomyślcie sobie, jakie czasy wtedy są dla kontynentu afrykańskiego i powinno jedno kluczowe słowo Wam przyjść do głowy: niewolnictwo, kolonizacja. Zatem są to czasy, gdzie ludność Afryki jest niewolnikami, często jest wywożona przymusowo, mam bardzo niski stopień rozwoju, krótkie życie, dużą umieralność, więc ten kontynent wtedy Nie ma dużego przyrostu naturalnego. Przez to wszystko wręcz liczba ludności nawet się zmniejsza, ale dużo bardziej zmniejsza się właśnie udział tego kontynentu, czyli wychodzi na to, że na innych kontynentach wtedy są te przyrosty naturalne większe, ale nie w Afryce. No porównajcie z taką Europą. Europa wyżej rozwinięta, Europa lepiej gospodarczo, w Europie dłużej się żyje, mam lepsze, lepiej rozwiniętą medycynę, poprawiam sobie długość życia, rodzi się wtedy jeszcze w Europie dużo dzieci, no więc Afryka ludnościowo ma wtedy w świecie takie małe znaczenie. A co się dzieje później? Od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, tu lampka powinna Wam się zapalić, mam na świecie zjawisko eksplozji demograficznej. Popatrzcie, przypominam Wam ten wykres, jak to się zmieniło po roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym. Z dwóch miliardów ludności na świecie zrobiło się sześć, potem siedem, potem osiem miliardów ludzi na świecie. W pięćdziesiąt lat właściwie, a przez tysiące lat nie mogliśmy uzbierać miliarda ludzi. Czemu nastąpiła eksplozja demograficzna? Bo się poprawiły warunki, czyli poprawiła się higiena, rozwój medycyny, szczepienia, więc wydłużyło się życie też, tak? To jest takie kluczowe. Nie dość, że się zaczęło rodzić więcej dzieci, to jeszcze ludzie żyli dłużej, więc dlatego się zrobiło ich więcej. Ta przewaga między Afryką i Europą, ona zaczęła wtedy drastycznie rosnąć, bo to Afryka i Azja nabiły nam przyrost naturalny. Europa nic się właściwie do niego nie przyczyniła w tych latach, bo w Europie, popatrzcie, prognozę, liczba ludności będzie maleć, a w Afryce cały czas wzrastać. I jeszcze jedną ciekawą y, zestawienie chcę Wam pokazać. Popatrzcie, na tysiąc urodzonych dzieci, średnia to jest taka statystyka, yy, jakbyście to od teraz policzyli, że tysiąc dzieci się rodzi, to popatrzcie, na jakich to będzie kontynentach. W Europie pięćdziesiąt dwa dzieci, w Afryce trzysta dwadzieścia sześć, a w Azji pięćset jedenaście z tych tysiąca dzieci. Czyli widzimy, że oczywiście Afryka i Azja teraz pod względem liczby urodzeń dominują. No dobra, to idę do tej odpowiedzi. Czyli tak, w pierwszych dwóch latach mam podać przyczyny zmian, czyli zauważam najpierw, że mam spadek i co tłumaczę w tym spadku? Na przykład piszę o wywozie niewolników, piszę, że jest tam niski przyrost naturalny i piszę, że wtedy więcej dzieci rodzi się w Europie. Tak się skrzywiłam, bo ja bym tego eksplozją demograficzną nie nazwała w tym roku tysiąc siedemset pięćdziesiątym, ale wiadomo, był tam w Europie więcej dzieci się rodziło niż w Afryce.
I teraz te drugie daty. Mam tutaj wzrost, popatrzcie jaki, z osiem procent na siedemnaście przecinek dwa procent. Czemu? Rośnie tam przyrost naturalny, bo poprawiła się opieka medyczna, bo dostępność leków, bo zmniejszyła się śmiertelność, w tym noworodków, też kobiet okołoporodowych, no i w Afryce zaczęli nam dłużej żyć. Zadanie dwudzieste trzecie. W tabeli przedstawiono strukturę wieku ludności w dwa tysiące piętnastym roku wybranych państw o różnym poziomie rozwoju społeczno-ekonomicznego. Sformułuj prawidłowość dotyczącą zmian udziału ludności w wieku przedprodukcyjnym i poprodukcyjnym w ogólnej liczbie ludności następujących wraz z rozwojem społeczno-gospodarczym państw. Pierwsza lampka Wam się zapada, że ta pani z YouTube'a z lekcji geografii mówiła tyle razy, że jak jest prawidłowość, to muszę zacząć zdanie od im bardziej, tym coś tam. Nie kombinujcie, tylko tak jak Wam radzę, proszę pisać. To będzie najpiękniejsza prawidłowość. I druga rzecz, większość tego zadania jest w poleceniu. Nie kombinujcie, tylko przepisujcie dosłownie większość słów z tego polecenia, dokładając tylko tam, gdzie co trzeba i punkcik jest wtedy pewien. No dobra, mam tutaj w tej prawidłowości jedną rzecz, którą musicie wiedzieć, bo mam tabelę, podział na wiek, ale Wy musicie wiedzieć, co to jest ludność przedprodukcyjna i co to jest ludność poprodukcyjna. Słuchajcie, to nie jest takie łatwe, bo yy, w Polsce ten podział wygląda tak. Od zera do siedemnastu, jak jestem niepełnoletni, jestem przedprodukcyjny. Produkcyjny jestem od pełnoletności osiemnaście do kobiety do sześćdziesiąt, a mężczyźni do sześćdziesiąt pięć. Tu chodzi o produkcję w kontekście pracy, a nie rodzenia dzieci, tak? Bo czasem ktoś kończy ludność produkcyjną na czterdziestce, bo uważa, że do tyle rodzi się dzieci. O pracę chodzi, o pracę. A ludność poprodukcyjna jest powyżej, no w Polsce od sześćdziesiąt do sześćdziesiąt pięć. Ale jak analizujemy to dla świata, to te osiemnaście lat jest trochę za wysoką granicą. No bo popatrzcie, w Afryce nikt nie czeka z pracą do osiemnastu lat. Oczywiście wiemy, że jeszcze jest problem pracy dzieci, więc ta granica jest tutaj niżej, dlatego ten przedział od zera do czternastu musicie traktować jako ludność przedprodukcyjną, jeśli nie myślimy o Polsce, tylko o świecie. Dobra, w tym zadaniu jeszcze mam yy, powiązać to z rozwojem społeczno-gospodarczym państw, czyli z krajami słabo rozwiniętymi i wysoko rozwiniętymi, albo tak jak ja zawsze ładniej mówię, rozwijające się kraje. No to teraz musisz to sobie w głowie uporządkować. Kto jest tym krajem rozwijającym się, czyli słabo rozwiniętym? No to gdybym miała ułożyć te kraje, to co? Najsłabiej rozwinięty jest Czad. Intuicja to chyba podpowiada, jak myślicie o życiu w tym kraju. Oczywiście najlepiej jest tutaj znać wskaźnik H D I i wiedzieć, że w Czadzie jest najniższy, no bo jest. Drugim krajem będą Indie. Polska jest lepiej rozwinięta niż Indie, a Japonia jest najlepiej rozwinięta. No dobra, i wreszcie formułuję to zdanie, czyli tak. Im kraj słabiej rozwinięty, czyli patrzę na Czad i Indie, tym udział ludności w wieku przedprodukcyjnym jest większy. Popatrzcie, jaki duży jest w krajach słabo rozwiniętych. Tak? A im kraj wyżej rozwinięty, tym udział ludności w wieku, i teraz zauważmy to, poprodukcyjnym jest większy, tak? Bo mają czemu więcej ludzi w wieku poprodukcyjnym, bo żyje się tam dłużej, po prostu. I już nie mówiąc o tym, że są to dwa kraje, które mają społeczeństwa starzejące się, dlatego udział tej ludności mają taki duży. Tu napisano tak, wraz z rozwojem społeczno-gospodarczym maleje udział ludności w wieku przedprodukcyjnym, a wzrasta udział ludności w wieku poprodukcyjnym. Czy chcecie pisać po mojemu, im kraj, tym, czy tak napiszecie, wszystko jest elegancko zaliczone. Ładne zadanie. Dobra, podsumowaniem tego zadania niech będzie ten wykres, który pokazuje, jak sytuacja w Unii Europejskiej będzie się zmieniała, jeśli chodzi o udział tych grup. Doskonale, myślę, o tym pamiętacie. Ten udział grup, popatrzcie, w wieku, e, wieku poprodukcyjnym, niebieskich, będzie cały czas rósł. Coraz więcej będzie w Europie osób w wieku poprodukcyjnym, a coraz mniej osób w wieku przedprodukcyjnym. I trzecie zadanko. Na wykresie przedstawiono zmiany wartości wskaźników obciążenia demograficznego w Chinach oraz prognozę ich wartości na rok dwa tysiące siedemdziesiąty. Który przedział lat charakteryzuje się największą wartością wskaźnika obciążenia demograficznego ogółem w Chinach? Zaznacz właściwą odpowiedź spośród podanych.
Często dają ten wskaźnik obciążenia demograficznego. No to go przypominam. Definicja mówi tak. Stosunek liczby dzieci tej grupy przedprodukcyjnej i osób w wieku starszym do liczby osób w wieku produkcyjnym piętnaście sześćdziesiąt cztery. Absolutnie żadnej definicji na pamięć mi się nie uczycie, tylko zapamiętujemy. Wskaźnik obciążenia demograficznego znaczy mówi tak. Ile procent ludzi, iloma procentami ludźmi moje społeczeństwo jest obciążone, bo oni nie pracują. Tak? Czyli ile tych niepracujących przypada na pracujących. No ma to sens. Muszę wiedzieć, że ten pracujący pracuje za, za ile ludzi musi jakby utrzymać średnio w kraju. No, czyli to obciążenie demograficzne, jeśli w kraju nagle, kurczę, jest siedemdziesiąt procent, to zobaczcie, większość kraju nie pracuje, utrzymuje go taka mniejszość. I tu jeszcze trochę musicie uważać, bo jak przeglądam wiele statystyk, to nie zawsze jest to tak ładnie rozgraniczone, bo jeśli będziecie czytać o obciążeniu demograficznym, to zawsze możecie pomyśleć o tych niepracujących ludziach, czyli jeszcze raz, nie pracują dzieci i nie pracują emeryci. W tym zadaniu, popatrzcie, podzielono Wam. To czarna linia to jest stosunek liczby osób w wieku przedprodukcyjnym, czyli to jest obciążenie demograficzne dziećmi w Chinach, a ta kreska przerywana to jest w wieku poprodukcyjnym, czyli obciążenie emerytami. A normalnie można by to też sumować, jedno i drugie. Ym, tutaj pokazuję to w Europie, jak już sobie o tym opowiadamy, współczynnik obciążenia demograficznego, popatrzcie, osobami starszymi. No, ta mapa, pokazuję ją Wam, bo ona jest teraz ważniejsza w świecie, jak mówimy o starzeniu się społeczeństwa, o tym, ile procent mamy emerytów. Będzie mówił właśnie, jak problem starzenia się społeczeństwa szybko postępuje. Dobra, wróćmy do tych Chin. Zanim zaznaczę odpowiedź, to niesamowite rzeczy tu widać, co się w Chinach wydarzyło. Myślę, że o tym wiecie, że tak. Najpierw w Chinach był gigantyczny problem liczby urodzeń i popatrzcie na tą wartość. siedemdziesiąt procent obciążony kraj dziećmi. Dziećmi tymi do czternastego, piętnastego roku życia. No i potem pamiętacie, Chiny wprowadzają tą politykę, która jest bardzo krytykowana w świecie kontroli urodzeń. Można mieć tylko jedno dziecko, potem to znoszą, ale i tak już w Chinach pozostaje ta niska wartość urodzeń. I kiedy ta masa dzieci urodzonych w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych dorasta, to proszę zobaczyć, to Chiny teraz będzie im wzrastać problem obciążenia osobami starszymi.
No i skoro pytanie mówi, kto się, które lata charakteryzują się największą wartością obciążenia ogółem, ogółem, czyli muszę dodać obciążenie i dziećmi, i osobami starszymi. No to by trzeba w poszczególnych tych latach, popatrzcie, dodaję sobie. No to w tym przedziale sześćdziesiąt siedemdziesiąt, tu jestem, no to tu mam siedemdziesiąt, a tu mam jakieś tam, nie wiem, osiem. W tym przedziale dziewięćdziesiąt dwa tysiące, tu jestem, tu mam jakieś tam czterdzieści dwa, a tu mam dziesięć. W tym przedziale dwa tysiące dziesięć dwadzieścia mam piętnaście i dwadzieścia pięć. I w przedziale pięćdziesiąt sześćdziesiąt ym, tu mam jakieś dwadzieścia dwa i czterdzieści. No to gdzie jak się sumuje te dwie liczby, te dwie liczby, te dwie liczby i te dwie liczby, gdzie jest największe obciążenie? Od razu widać w pierwszym przedziale przez to siedemdziesiąt ogromną wartość ym, obciążenia dziećmi. Obciążenie demograficzne. Coraz więcej na maturze zadań. Mam nadzieję, że dobrze Wam to wyjaśniłam. Dziękuję za dziś.